Foi na beira do mar.
Panorama Salvador. Salvador. Stoimy przy samym pomoście. Stare miasto jest położone wysoko na skarpie, dokąd dojeżdża się windą. Winda ułatwia turystykę, żeby się nie drapać tam na górę do miasta. Marina zapchana łódkami rybackimi, turystycznymi. No i tam dalej trochę też jachtów odwiedzających Salvador. No można by się przespacerować tam na górę, ale lepiej zostawić siły na dalsze spacerowanie niż pchanie się pod górę. Winda dosyć ułatwia sprawę, nie trzeba było się drapać na wysoką skarpę. Już na górnym poziomie wycieczka po Starym Mieście. Taki mały rynek. Zbierają się tutaj lokalni, jakieś bębnienie na bębnie, zabawy, sklepiki trochę barwnie udekorowane. Artyści wystawiają swoje obrazy, swoje dzieła sztuki, no i różne inne takie pamiątki. Ciekawe koncepcje artystyczne, wizje. Wszystko dla turystów. Kupić nie kupić, potargować można. Można sobie kupić dzieło sztuki. Takie charakterystyczne spódnice na takim rusztowaniu. Manicure można sobie zrobić. Także sobie facio elegancko obrabia paznokcie. Karnawał był nie tylko w Rio. Tutaj pozostałości po lokalnym karnawalu. Dekoracje karnawałowe jeszcze widać wszędzie. Karnawał się skończył, ale pozostały wspomnienia. Tutaj na tym centralnym placyku odbywały się różne festyny, imprezy i tak dalej. Te kamieniczki bardzo ciekawie wyglądają, bardzo kolorystycznie. Szczególnie tutaj na zboczu górki. Ładny widok na całość. Bazylika wybudowana w 1600 którymś tam roku. Zwiedzanie kościołów też ma pewną dodatkową zaletę, bo można się troszeczkę ochłodzić, usiąść i odpocząć. Złota to tutaj nie brakuje. Bardzo ciekawie udekorowane to wszystko.
Jezuitom całkiem dobrze się tutaj żyło. Eleganckie meble, eleganckie wszystko. Teraz można to wszystko zwiedzać. Małe muzeum, same, same zabytki. Typowy obrazek. Dużo bezdomnych śpi na ulicy, wygrzewają się, a przynajmniej nie marzną. Kościół i zakon świętego Franciszka. Bardzo ciekawe zdobienie, rzeźbienie, wykończenie tej elewacji. No, napracowali się kiedyś artyści. Złoto, złoto na złocie. Przeładowane ozdobami najróżniejszego kształtu. Ile lat musieli artyści to robić, żeby to było tak jak jest i potem uchowało się niezniszczone przez wiele lat. Wewnątrz kościoła przeładowane ozdobami. Złoto kapie aż po ścianach. Ambona wyjątkowo ciekawie rzeźbiona. Piękne ozdoby. Wszystko na tle tego przepychu. Dla ochrony zabytków nie wolno tutaj fotografować z flashem, ale filmować można. No, tutaj pod tą ambonką małą ciekawa dekoracja. W tym klasztorze żyły takie zakonnice i zakonnicy. Także w sumie widać, że nie nudziło im się tutaj. Dobre mieli życie. Ciekawe mozaiki na ścianie. To wszystko jest z takich małych kafelków pomalowanych. Każdy kafelek oddzielnie malowany. To jest jeden kafelek, następny. I to wszystko malowane i wypalone. Tutaj taka sala posiedzeń, zebrań klasztornych. Takie krużganki w stylu hiszpańskim albo portugalskim, jak to określić. W każdym bądź razie podobne do Wawelów, tylko trochę w mniejszym wydaniu.
Foi na beira do mar.
Sobe a capoeira, meu irmão.